Możemy się porozumieć. My możemy, czyli Kościół. Ci, co zarówno są w, jakby je to można nazwać, nowych wspólnotach, jak i tradycjonaliści. Nie? Przecież tradsom chyba nie przeszkadza to, że są ludzie, co się chcą zwać neokatechumenatem czy odnową. Sama nazwa tutaj przecież nie jest niczym złym. I samo to, co jest dla nich najważniejsze, czyli co podkreślali, a także co podkreślali przeróżni yy, reformatorzy, czyli yy, sam, sama waga przeżycia i zrozumienia, szczerości, autentyczności wiary, to nie jest nic złego. I to z pewnością tradycjonalistów prawdziwych nie razi, nie? Dobra, to na to się zgódźmy. Natomiast tym wszystkim nowym ruchom, neokatechumenatowi, odnowie, ruchowi Światło Życie i tak dalej, i tak dalej. Też pewnie nie chodzi o to, żeby nieustannie zmieniać, choć może tak w praktyce niektórym wyszło. To też pewnie nie o to chodzi, bo sami mówią, że najważniejsze to, co w sercu, nie? Najważniejsze to, co w sercu. Treść, a nie forma, nie? Jeśli tak, to drogą do, do odnowy, do naprawy życia katolickiego nie jest wcale zmienianie i, i przystosowywanie się do świata, do nowych, zmiennych form, ale, ale przeżycie i zrozumienie tych, które żeśmy już zastali, żeby uniknąć inflacji znaków, nie? No tak w rzeczywistości tym nowym ruchom wcale nie musi przeszkadzać przyjęcie tradycyjnych form liturgicznych czy pobożności ludowej. Warto więc zrehabilitować i tradycjonalistów, którzy pierwsi zostali niesłusznie oskarżeni, wycofać się z tych niesłusznych oskarżeń o, o pustą formę, o, o to, że nie przeżywają, że i tak dalej, i tak dalej. Tak samo tradycjonalistom, tradycjonaliści mogą się wycofać z, oskar- z oskarżeń o to, yy, Jakby czepiania się samego, samych nazw neokatechumenat, od nowa, yy, takiego entuzjazmu i tak dalej. Tylko trzeba znaleźć właściwe miejsce dla tych wszystkich rzeczy, nie? Co jest, co pasuje do liturgii, a co nie. Na przykład te gitarkowe śpiewania pasują, można sobie się spotkać na łące przy ognisku, czy gdzieś tam jeszcze na jakimś placu i se pośpiewać. Później przejść na przykład do tego, do kościoła i tak kawałek przed kościołem się tak wyciszyć, nabrać takiego misteryjnego, sakralnego usposobienia, nie? Przecież no, te, tym postępowcom nie będzie przeszkadzać yy, zreha, zrehabili, zreha, nie będzie przeszkadzać powrót do tego, co zostało niesłusznie odrzucone, czyli yy, no przynajmniej nie powinno, jeśli najważniejsze jest dla nich to, co w sercu i, i najważniejszy jest dla nich Kościół i Chrystus, to to nie powinno przeszkadzać, nie? Bo to niesłusznie zostało odrzucone. To nawet powinno zależeć, żeby zrehabilitować, czyli niesłusznie odrzucono te odwrócenie kapłana, zwrócenie się kapłana wraz z ludem w tą samą stronę, czyli ku Chrystusowi, ku krzyżowi, balaski i tak dalej. To wszystko były głębokie symbole. Tak samo język liturgiczny, czy łacina, czy w obrządku wschodnim starocerkiewnosłowiański, czy cerkiewnosłowiański. Tak samo zresztą krzyż na środku, który zaczął, od którego zaczął jakby rehabilitację niesłusznie odrzuconych form Benedykt szesnasty. Warto, ja nie rozumiem, czemu się w ogóle tego boimy. Czemu? Przecież nic nikomu się nie stanie, jak ksiądz postawi krzyż na środku, jak odwróci się i będzie odprawiał przy tym starym ołtarzu. Tak samo wspólnoty charyzmatyczne i tak dalej, te wszystkie y, nowe wspólnoty mogą to robić i, i nie rozumiem, w czym problem tak naprawdę. Można przywrócić śpiewy gregoriańskie. No jak komuś zależy na kości- kościele i na Chrystusie najbardziej, no to przecież dla niego co za problem, żeby nie grać takich piosenek młodzieżowych, takich, które są uznawane przez tradycjonalistów za niepasujące do liturgii. Ja nie miałem z tym problemu. Też żem grał kiedyś na gitarze w kościele i ta, różne rzeczy wyprawiałem, ale jak usłyszałem, że to złe, no sobie myślę, no to cóż, ja, jeśli ja takich rzeczy nie jestem się w stanie wyrzec, to co to, co ze mnie za katolik? Przecież to jest proś, to nie jest żadne wielkie wyrzeczenie, nikt mnie nie morduje, nikt mnie nie, nie wiesza na palach, nie, nie wbija na pale, znaczy się i tak dalej, nic mi się nie dzieje. Więc takich rzeczy będziemy robić problemy, to my się nigdy nie dogadamy. A prawdą jest, co trzeba przyznać, że niesłusznie to zostało odrzucone. W wyniku błędnego oskarżenia o pustość formy, w wyniku rozciągnięcia przeżycia jakiejś grupki ludzi na wszystkich i uznania, że, że tak jak ta grupka przeżywa, to wszyscy ludzie współcześni tak przeżywają. No i to trzeba, trzeba przyznać i to zrobił Benedykt szesnasty. No nie można, myślę, że wielu młodych ludzi się na to przystanie i się zgodzi. Zresztą istnieje przecież fascynacja tradycją ludową, etnodesigny, feng shui, ludzie chcą sobie odnawiać przestrzeń domową, szukają właśnie jakiegoś umistycznienia codzienności. I właśnie kultura ludowa nawiązywała trwałe odniesie- odniesienie do tych starych, zwanych przez niektórych przedsoborowymi form liturgicznych. Ołtarzyk przypominał, ołtarzyk w domu przypominał ołtarz w kościele, nie? Pewnie ta, pewne poczucie tajemnicy, takiej godności, ciszy w pewnych miejscach. Jak kobieta piekła chleb, to tam nikt nie mógł wejść, tak jak do prezbiterium, tylko że tutaj jest kobieta, nie? To jest... Bo co się tam działo? Chleb jakby wyobrażał stwarzanie świata i, i też odsyłał do tajemnicy chleba eucharystycznego, tego, y, którym, który powziął sobie Chrystus, którym stał się Chrystus, nie? To jest niesamowite, to tego się nie da opowiedzieć tak prosto. No. Ale nie rozumiem, co za problem, żeby się dogadać. Żeby księża tą mszę świętą odprawi, odprawili, no tak jak chociażby co rano w y, kościele mariackim do wschodu, po łacinie też można. Nawet Novus Ordo Missae. Oczywiście warto też mszę trydencką odprawiać, bo tyle czasu była w kościele i jest niezwykle cenne. Tak naprawdę to nie ma czegoś takiego jak msza trydencka. Formalnie.